Moi drodzy, otyłość to epidemia naszych czasów i dane są tu bezlitosne. Według badania opublikowanego w The Lancet w 2022 roku ponad miliard ludzi na świecie żyło z otyłością. Od 1990 liczba otyłych dorosłych wzrosła dwukrotnie, a w przypadku dzieci i młodzieży w wieku 5-19 lat czterokrotnie. I co więcej, aż 43% dorosłych miało również nadwagę. W 2024 roku NCD Risk potwierdziło te dane, gdzie mówiło, że 880 milionów dorosłych i 159 milionów dzieci żyje z otyłością. A World Obesity Federation szacuje, że blisko 3 miliardy osób na świecie ma albo otyłość, albo nadwagę. Niedowaga zasadniczo jest dziś dla świata i dla zdrowia publicznego mniejszym zagrożeniem niż nadwaga. Skala problemów wśród młodych rośnie jeszcze bardziej. W 2022 roku z otyłością zmagało się 7% dziewczynek i 9% chłopców. I dla porównania w 1975 było to mniej niż 1%. W samych Stanach Zjednoczonych ponad 40% mężczyzn i kobiet jest otyłych, a jeśli dodamy do tego osoby z nadwagą, to ten odsetek przekracza 70%. Tu już nawet nie chodzi tylko o zdrowie fizyczne, bo otyłość według badań coraz częściej jest źródłem frustracji, ogromnej presji społecznej, obniżonej samooceny itd., itd. No więc nic dziwnego, że tak wiele osób tak desperacko szuka skutecznych rozwiązań i sięga po jakieś leki. I oczywiście pojawiają się głosy oburzenia ze strony entuzjastów fit, którzy twierdzą, że odchudzanie za pomocą leków to droga na skróty, że to chemia i wywołuje straszne skutki uboczne, że po prostu wystarczy o siebie zadbać, jeść mniej, więcej się ruszać itd. Każdy zna tę śpiewkę. Ale nie ma to żadnego znaczenia. Świat zaszedł z GLP za daleko. Rynek tych leków urósł już do tak gigantycznych rozmiarów, a ich popularność tak gigantycznie eksplodowała, że te głosy sceptyków, pomimo że są, to absolutnie w tym świecie niczego już nie zmienią. I szczerze mówiąc, tak naprawdę no nikogo specjalnie, a już na pewno tych zażywających te leki, nie obchodzą. Więc zamiast narzekać, że ktoś może schudł dzięki zastrzykowi, może warto się zastanowić, czy da się na tym jakoś dodatkowo zarobić.